Łyk gorącej kawy i zaczynamy. Witam Was, moi drodzy. Tak bardzo się cieszę, że się dzisiaj widzimy na żywo. Nawet nie wyobrażacie sobie, jak bardzo. Z tej okazji e, dla samej siebie, no i trochę też dla Was, e, ładniej się ubrałam. Jak to mawia mój profesor uczelniany z P R-u, prezentacja jest najważniejsza.
But are you really dressed? So wonderful.
Także podtrzymuję tutaj tą zasadę. No i zaczynamy.
Should I give him something?
Yeah. Fuck the patriarchy!
Hmm. Powiem Wam, że ta pogoda za moim oknem jest dzisiaj tak okropna. I to nawet nie dzisiaj, ale ostatni cały tydzień był taki typowo jesienny. Same burze, deszcz, ale to taki mocny. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jestem teraz w Lizbonie. E, tutaj zaczęłam swój trzeci rok na studiach. No i niestety e, <laughs> nie zabrałam ze sobą prawie żadnych jesiennych ubrań. No i trochę marznę, tym bardziej, że e, słyszałam, że w Lizbonie jest to dosyć popularne, że w pokojach, w mieszkaniach nie ma wbudowanych grzejników jak w Polsce. Więc się zastanawiam, czy na zimę nie kupić sobie takiego, wiecie, elektrycznego piecyka. No bo ja to jestem zmarzluch jednak. <laughs> Także tak. Zobaczymy, jak to będzie. Ale tak wracając do tematu, to właśnie przez to, jaką mamy pogodę na zewnątrz, moje oświetlenie tutaj nie spełnia moich oczekiwań. No, mamy tutaj jedną lampkę. E, możecie ją znaleźć pod nazwą Zachód Słońca. Dostałam właśnie tą lampę od przyjaciół na moją urodziny. Także nie jest najgorzej, chociaż tak naprawdę przydałyby się tutaj lampy takie R G, L E D z systemem R G B oraz może softboxy, które by mnie oświetliły z mojej prawej i lewej strony. No ale wiecie, wszystko po kolei, nie można mieć wszystkiego na raz. No, <laughs> czas pokażę.
No, God! No, God, please, no! No! No!
I tak pewnie się zastanawiacie, co to są te lampy R G B albo softboxy. E, ja tutaj czasem będę Wam, e, wpla-, wplatać, e, takie bardziej specjalistyczne słowa, ale mam nadzieję, że, mam nadzieję, myślę, że Wam to dobrze zrobi, mi również. I kolejne pytanie, które się nasuwa. Skąd ja w ogóle wiem, co to jest? Otóż, jasna sprawa, interesuję się filmem, ale studiuję, e, media audiowizualne i film, tak mówiąc bardzo takim uproszczonym językiem. No więc trochę tej wiedzy muszę mieć. <laughs> Mam tylko nadzieję, że jak najszybciej uda mi się ją, e, wpleść w praktykę, czyli właśnie ładnie sobie zarządzić tutaj to pomieszczenie, żebyśmy się tutaj widzieli w odpowiednich warunkach wizualnych i dla mnie, i dla Was. No. <laughs> Także co tu dużo mówić. Może o kontencie. O czym ja bym tutaj chciała z Wami rozmawiać? Na pewno bliskie mi są takie tematy filozoficzne, życiowe, e, rozterki dnia codziennego, które każdy z nas ma, a którymi czasem nie możemy się podzielić z kimś, albo nie mamy takiej osoby, z którą moglibyśmy porozmawiać, więc ja nią będę. <laughs> A wy dla mnie może. Nie wiem, zobaczymy. Ehm, na pewno chciałabym tutaj poruszyć, e, takie tematy związane z kulturą, ze sztuką. I nawet wiem, o czym chciałabym mówić, bo już mam tematy przygotowane. Tylko przydałaby mi się wiedza z animacji, czyli, em, czyli no właśnie, praktyka na, na programach, e, z pakietu Adobe. Ale to też zajmie mi trochę czasu, więc zobaczymy, e, jak <laughs> ten content, e, będzie się dalej rozwijał i w którą stronę pójdzie. Wszystko po kolei. Zobaczymy, zobaczymy. Ale tak, no na pewno, na pewno chciałabym tutaj coś zrobić takiego swojego, po mojemu. Jak mnie trochę lepiej poznacie, to zauważycie, że Że tak, ja nie lubię kopiować trendów, chociaż media społecznościowe na przykład rządzą się swoimi prawami, algorytmy tak samo. Co jest też ciekawe i na pewno poruszymy ten temat w jakimś osobnym nagraniu, yy, bo czasem naprawdę tak mnie ten Instagram męczy. TikToka ostatnio założyłam po to, żeby trochę poznać tą platformę, ale zauważyłam naprawdę, że ona strasznie uzależnia. Ten poziom dopaminy, który, który dostajemy, który nasz mózg dostaje, przeglądając te e, kilkusekundowe e, treści, jest ogromny i naprawdę destrukcyjny dla naszego mózgu. Ale są do tego liczne badania, także jeśli będziecie chcieli, to na pewno sobie je znajdziecie. E, I wracając do tych social mediów, który, którymi społeczeństwo, w których społeczeństwo tak naprawdę żyje, bo, bo to jest świat, którego, którym, którego nie możemy zignorować. Social media są i w popkulturze, i w filmie, wyznaczają trendy. Tak na przykład jak ta historia, na pewno, na pewno dziewczyny będą bardziej wiedziały, o co chodzi. Z... Tylko nie wiem, jak miała na imię ta dziewczyna.
Artlist dot i o.
Albo Sabrina, albo Vanessa, ta Tube Girl, która zaczęła nagrywać właśnie tym telefonem różne takie ja właśnie ciekawe pozy. I co? I tak się wybiła na tym TikToku, że trafiła jako modelka na chyba Paris Fashion Week. Widzicie, widzicie. Także tak. Ciekawe są te social media, ale niestety zabijają naszą kreatywność. Im więcej dostarczamy sobie tych treści, tym mniej my jesteśmy wydajni. Bo według mnie są dwie drogi. Albo bycie pionierem i charyzmatyczną osobą w tych social mediach, co jest ciężkie i wymaga pracy, jakiegoś geniuszu, bym nawet powiedziała. Albo prostsza droga, czyli kopiowanie, co akurat przynosi niezłe wyniki. Ale moim zdaniem to tak spłyca społeczeństwo. No ale świat rządzi się swoimi prawami. Niestety.
Także tak, no dzisiaj to nagranie jest dość krótkie, chaotyczne jak ja, co też potem <laughs> zauważycie. Eee, chciałam się Wam tutaj trochę przedstawić, powiedzieć kilka takich najistotniejszych szczegółów o mnie i o tym, co będę tutaj chciała robić. No i mam nadzieję, że będziemy się widzieć w takich okolicznościach częściej. A na pewno ostatni raz widzicie mnie w tym kolorze włosów. Mm. Y, nie będzie to jakaś drastyczna zmiana, ale zamówiłam farby, będę miała ciemniejsze włosy. Y, akurat w tym dniu, w którym to nagrywam, y, kurier miał przyjechać już tutaj z moją paczuszką, ale niestety w Portugalii wszystko trwa dwa razy dłużej i nad tą moją cierpliwością też pracuję. Także następnym razem zobaczymy się już w nowej wersji. Ja Wam życzę udanego dnia i widzimy się następnym razem. Buziaki! <laughs>